Że do końca. Jak...
A panie Tadeuszu, może wytłumaczmy młodzieży, co to jest panterka, bo ja nie wiem, czy dziewczyny wiedzą, co to jest panterka.
No, nie wiecie? Czekajcie. Wyłącz to, bo to potrwa. Muszę znaleźć jakąś książkę, to wam pokażę.
Trzeba to spada.
No, no, na przykład, ale tutaj słabo widać.
Spada to, przesuwasz to.
Tutaj jestem ja.
O, zobaczcie.
Tu jestem ja, tu jest ten Ulatowski biedny, który mnie zaraził.
Zuzia, to przesuń.
A to jest y, Iza Wilbik, taka moja sympatia krótka. Bo przecież ona poszła dalej y, walczyć, a ja do szpitala. Panterka. Tu są, my jesteśmy wszyscy w panterkach. Chyba Ulatowski nie, bo on y, jak leżał, to, to nie w mundurze ma się rozumieć. Ale ona jest w panterce i ja jestem w panterce. A, a panterka zaraz wam pokażę. Starość nie radość. Gdzieś jakiś album z fotografiami. No, muszę wejść, muszę wejść.
Zrobiłem, że nie powinienem być w kadrze. Nie, tak zrobiłem, że nie byłem.
Może ty jesteś wyższy ode mnie.
Andrzej, pomóż.
A mogę, tak, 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 tak. A mogę.
Wyjmij tą, to, to, to pierwszą książkę. Tą, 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 tą.
Tą o?
Śmiało, śmiało, bo nie, tam jest tego nic nie poleci. Akurat wzięliśmy, gdzie nie ma prawie wcale zdjęć. No słuchajcie, nie ma tu zdjęć. Może tu będzie gdzieś.
Przerwał? Czy nagrywa?
Nie, no powinien nagrywać cały czas.
Zobaczcie, to takie, takie, takie prezentowe, różnokolorowe, znaczy to nie różnokolorowe, tam zieleń, brąz, czerń, takie ochronne kurtki były.
Mhm.
A.
O, to jest panterka.
A, już wiem, o co chodzi, tak.
Jak, jak oglądacie czasami jakieś historyczne te e, filmy, to Niemcy w takich chodzą, pokazują Niemcom. No oni tu też wszyscy są w panterkach, widzicie?
Mhm. Mm, to, a, tak, tak.
To są słabe zdjęcia niestety, bo czekajcie, może coś jeszcze będzie.
To ci to nie. Też nie. O! To jest panterka.
Mhm. Czyli po prostu takie mundury z różnymi kolorami, tak?
W zasadzie to nie jest, to, to jest, to się kładło na mundur, to jest
A.
ochronna taka.
To ochraniało na przykład przed czym?
No macie. No to cię maskowało. Jak to, to, to zielono-brązowe były, to one maskowały.
Maskowało, tak.
To teraz nasze wojsko przecież, to tak zwane moro.
Jakieś.
O, dziękuję.
No tak.
Nie. Po prostu mam alergię.
No też są. No, ten z czaty jeszcze żyje.
Wygląda na to, jak prawie wszystko jest.
Tosio.
A nawet bym powiedział, że wszystko. trzydzieści osiem minut jest trzydzieści, więc cicho bądź.
O, macie, tutaj, tu jest, on taki, o to, to.
Mhm.
Ten jest, tamci są. Nie, ci nie, to są od Piotra chyba. Nie, od torpedy. Bo niektórzy y, tych y, nie mieli tych, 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 tych panterek, nie chcieli, czy nie chcieli, czy nie dostali. Ale w każdym bądź razie, to, ale mundury mieli niemieckie, normalne. Ja, ja pod y, panterką miałem też y, kurtkę y, wojskową niemiecką, spodnie. Tam ta panterka to była na, na mundur. Może tu będzie coś lepszego. Pamiętajcie o tym, że wtedy nie było takich dobrych aparatów fotograficznych. A ten w takiej czapce, jak co ja mam, też to jest jak panterka, ma ta, takie plamy.
Mhm.
I ono ma tutaj tą panterkę. I to tylko, tylko zgrupowanie Radosława, bo myśmy zdobyli ten, y, y, te magazyny.
O, macie, tu wszyscy chłopcy są w panterkach.
Mhm. Tutaj chyba na kasku ma też taką panterkę.
Kto?
Na kasku też jest ta panterka, czy?
A on na hełmie ma taką panterkę, ma.
A, na hełmie.
Na hełmie.
Tak.
Na kasku.
Tak.
Znaczy,
Bo tak to myśmy mieli te czapki takie.
Spokojnie.
No to wam, chyba wam wystarczy, nie?
Mhm, tak.